Amadi, tego się chyba nie spodziewałeś.
Czego to konkretnie? Że Haribo się na mnie rzuci?
Że Haribo zmienił się w niezwykle kwaśnego żelka.
A to wściekły, wściekły Haribo, wściekły piesek, no.
No to wbijajcie do Amadiego.
<laughs> Tak, wbijajcie do mnie, wszyscy zostawcie followka i co? I jutro zobaczycie, jak, jak Chihuahua, znaczy jak Rottweiler zmienia się w Chihuahua.
A teraz kolejna ciekawa persona, która nie tylko jest e-fighterem, ale też i muzykiem, bo już jutro.
Premiera mojej nowej nutki. Zapraszam serdecznie po walce na mojego YouTube'a Adrian Polak. Oglądajcie, bo naprawdę warto. Wyrzucam tam swoich dobrych.
Ale ty też wychodzisz do tej nuty.
Wychodzę i będzie też na Telebimie.
O, teledysk. O, Ameryczka, panie, Ameryczka.
Organizatorze, to ty nawet o tym nie wiesz, nie interesujesz się.
Akurat to nie należy do mojej kompetencji, <laughs> takie techniczne e, sytuacje, ale
Ludzi. Ale mojej walki mam nadzieję, że nie przegapisz.
nie przegapię, będę, będę, nie, ani, ani mrugnę.
I nie będziesz mrużył oka.
I zapraszam na twój Instagram.
Super, dzięki wielkie.
A teraz zapraszam Was do jednej z najbardziej pozytywnych osób Federacji Fame M M A. Piotra Pająka. Znaczy, Piotra Pająka. Wbijajcie. A teraz
Przyjaciel?
przyjaciel Ekipowicz, e, były Ekipowicz.
Były, teraźniejszy, będę, byłem, będę, jestem.
Zawsze w ekipie będziesz.
Byłem, będę, jestem.
Ekipa czy walki? Znaczy inaczej, imprezy czy walki?
Wa walki.
Walki.
Walki. Ale jak zaproszą mnie do programu, no to tak jak teraz byłem, będę.
Ale będziesz. Będziemy oglądali, bo słyszałem, że dużo się działo, dużo zadem, także wbijajcie, wbijajcie też na profil do na profil do Alana wbijajcie.
Dużo się działo. Oglądajcie, bo co chwilę afera z Kasjuszem. Nowy, bo mi skradziono ostatni, tak więc wbijajcie na mój nowy profil.
No to właśnie, to trzeba trochę tych follow robić. A teraz osoba, która nas zaskoczyła na konferencji, Matek Haribo. Wbijajcie tego na Insta.
Zapraszam.
Co tam z tymi klepkami? No.
Znalazły się, znalazły się, także jest wszystko na miejscu. <laughs>
Matek dzisiaj e, zrobił, zrobił show, także wbijajcie tego na Insta. Słuchajcie, sprawy przyjęły nieoczekiwany obrót. Pojechałem zrobić wywiad do Kamiszki z Kamiszką, a ona dała mi taki tajemniczy prezent, który w tej chwili zaniesiemy Marcie Linkiewicz. I zobaczymy, co w nim jest, bo jeszcze go nie otwierałem. No bo go Marta ma otworzyć. Otwieramy tajemniczego boksa.
Dostałam prezent od Kamiszki. Miałam go dostać po walce, ale dostałam go jednak teraz. Stałam w środku. Mamy w środku zdjęcie z magnesem i kocyk w twarzyczki Kamilki. Ja sobie tego prezentu na pewno nie zatrzymam, ale wydaje mi się, że trafi na jakąś licytację, a pieniądze ze sprzedaży pójdą na jakieś chore dzieci albo chore pieski. Także jest to zdecydowanie spoko prezent i na pewno dobry uczynek.
A teraz wam chciałem przedstawić osobę, której nie trzeba przedstawiać.
No bo wszyscy mnie już znają z tego, że jestem pupilkiem Wojtka Goli i w ogóle Fame M M A. <laughs> Żartuję.
Pupilkiem.
Pupilkiem.
A wiesz, że ludzie pod będą tak mówili?
No wiem, już tak mówią.
Jak tak można, stary?
Ty, gdzie jest Gibbs?
Gdzie jest gips, ja się pytam. Ej, gość mnie tak wkręcił. Zobaczcie, to nie bałem na filmie.
Filmie w niedzielę, będzie od razu po walce rano film opublikowany, więc tam się będzie dużo działo.
Ale to było... To był szok dla mnie. Jest dobrym aktorem. To muszę się przyznać, Marcin. Naprawdę... Wbijać do Marcina na Insta. I kolejną ciekawą postacią, jedną z naszych zawodniczek jest Kamiszka, która jest zawalczył o pas.
Cześć. Ja live'a prowadzę.
Zawalczył o pas yy, z Martą Linkiewicz.
Tak.
Jakieś trzy słowa szybkie do Marty?
Yy, niech będzie gotowa na jutro po prostu i tyle.
Niech będzie gotowa. Już teraz ostatnie refleksje, skupienie przed walką.
Tak. Let's play.
Jutro wychodzicie i robicie robotę.
Dokładnie. I już powieś sobie mój magnesik na lodówkę. Ode mnie.
Magnesik, na lodówkę.
Tak. Dostała. Taki ładny tam magnesik.
Wiem, bo pokazywała nawet.
A, ty, ty wiesz, co ona dostała?
Pokazywała.
No, nieładny?
No, ładny.
Piękny.
Dobrze. Do zobaczonka. Cześć.
Dzięki, hej.
I przedstawiam wam rudego zawodnika Michał Gała.
Zawodnika, witajcie. Czekam, słuchajcie, ja dzisiaj nie śpię, jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt jeden. Śmieszek, no dawaj, wychodź, dawaj, zrobimy to przed czasem. Co się będziemy patyczkować?
Już teraz?
No, dawaj, Wojtek, idź po niego.
I co? Wagę robisz?
Nie, no dojadam, nie? To dla Staszki wszystko, żeby się zregenerował, bo on się stresuje mocno moją walką, a ja w ogóle. Więc kupujcie z mojego reflinka.
A ty nie jesteś pijany, Kasjusz?
O, ty kurwa,
Dzisiejszy dzień był bardzo ekscytujący. Dużo wrażeń. Myślę, że jutrzejszy dzień będzie jeszcze lepszy, jeszcze mocniejszy. Także zachęcam Was do zakupu pay-per-view. Przesuńcie palcem w górę. To będzie się działo, gala jubileuszowa. No kurczę, czekam na nią już od dawna. Dużo ciekawych zestawień, dużo emocji.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та.